D jak Dekiel, wiele imion ma. D jak Dekiel, niepozorny tak. D jak Dekiel, chodzi drogą swą. Gdy go mijasz, czemu wtedy odwracasz wzrok?
W poprzednich odcinkach, gdy Paweł Mośkowiak nie odwiódł swojego brata bliźniaka Piotra od pomysłu zespolenia się z Kingą, wyjechał wzburzony do rodzinnej drabiny. Dręczony wyrzutami sumienia Piotr podążył za nim na wieś, gdzie jednak zastał brata sprowadzonego na drogę konsumpcji alkoholu przez rubasznego Günthera. Zmieszany pobiegł po rady do dziadka Mośkowiaka, który polecił mu brutalne środki zaradcze. W tym samym czasie Kingę, dręczoną samotnością, odwiedził kolega ze studiów Iwan.
Cieszę się, że dotrzymujesz mi towarzystwa, Iwanie. Na długo przyjechałeś do Polski?
Вот na kilka miesięcy. Ja student z wymiany, z uniwersytetu z Moskwy.
Ojej, jak pięknie! Chciałabym zobaczyć Moskwę, Plac Czerwony.
Da, czerwony.
Dziękuję, że dotrzymujesz mi towarzystwa, Iwanie.
No, nie trzeba dziękować, nie нужны. U nas w Moskwie zawsze pomaga się pięknym i samotnym dziewczynkom.
Masz rację. Jestem bardzo samotna, odkąd Piotrek wyjechał.
Ну, a почему он wyjechał?
Przeze mnie! <laughs> Przeze mnie pokłócił się z bratem. To moja wina.
No, nie płakajesz, dziewczynka, nie twoja wina.
Moja, moja bardzo wielka wina. Ja chciałam tylko, żebyśmy się zespolili.
Вот, i bardzo хорошо. A czemu on głupi nie chciał?
No ale on chciał. Tylko że nie zdążyliśmy użyć zabezpieczenia.
Вот, i почему вы кондома nie używaете?
No właśnie mieliśmy. Kiedy do pokoju wszedł jego brat, a Piotrek okłamał go, że będzie na kółku szachowym.
Szachmaty. I to je królewska gra. Ale co się stało potem?
No my właśnie chcieliśmy, no i nawet dałam mu szklankę, ale przyszedł brat.
Вот. A почему ты mu wody podał?
Żeby połknął.
Połknął? Głupi, prezerwatywy kondoma nie połykается.
Jak to nie połyka się?
Это nie połykается. Это nie działa.
A jak to działa?
O, ja тебе покажу. A ty mnie najpierw coś pokażesz.
Co?
Gdzie tu jest sypialnia?
Co Kinga pokaże Iwanowi? Dowiesz się już w kolejnych odcinkach D jak Dekiel.